Noc Muzeów w Fabryce Sztuk spędzimy w tym roku z kulturą żydowską. Jakie atrakcje przygotowali organizatorzy?
Zapraszam bardzo serdecznie do Fabryki Sztuk na Noc Muzeów. Tym razem przybliżymy kulturę żydowską. Będziemy mogli zobaczyć święte księgi judaizmu, a więc Torę, a więc Talmud. Poznamy język hebrajski, przynajmniej jego podstawy. Zobaczymy też kroki tańców hebrajskich, ludowych, jak Fabryka Sztuk, to i wystawy, a więc będzie Judaika, gdzie prezentujemy 100 prac artystów żydowskiego pochodzenia, między innymi Chagalla, Marka Chagalla, ale też i wystawa Żydzi w Polsce do 1939 roku. Przygotowaliśmy też propozycje muzyczne, a więc będzie Klezmoret, fantastyczny zespół, Paweł Nowak, akordeonista, gra tam główną rolę. Zapraszam też na Szabat w pigułce, połączenie koncertu z prelekcją, gdzie zobaczymy przygotowania i sam przebieg szabatu. Myślę, że zapowiada się interesująco i ciekawie. Będziemy mogli również skosztować kuchni żydowskiej. Zobaczyć, jak smakuje żydowski rosół sporządzony na piwie, a także haroset, a więc deser, tradycyjny deser, bardzo słodki, brązowa taka pasta przygotowywana z owoców, w której macza się zioła gorzkie. Dla dzieciaków masa atrakcji, warsztaty, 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 ale też i nauka wyliczanki, gry i ruchowe. Przede wszystkim warsztaty z wycinanki żydowskiej. Będą mogły też tworzyć besamimkę, czyli pojemniczki z wonnymi ziołami. Zapraszam, Fabryka Sztuk, 18 maja, godzina 19. Wstęp wolny.
Specjalne atrakcje na Noc Muzeów przygotowało też Narodowe Muzeum Morskie. Za złotówkę będzie można wejść do Muzeum Wisły i Centrum Konserwacji Wraków Statków. W programie m.in. pokazy, eksperymenty z suchym lodem i sztuczny śnieg.